Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić samolot z papieru. Pierwszy krok. Złóżcie kartkę na pół. Teraz rozkładacie. Teraz ten tu bok składacie. I tak samo z drugim. Zróbcie to równo, bo mi za pierwszym razem się nie udaje. Teraz zróbcie taką kopertkę. Teraz te tu boki składacie tak jak przed chwilą. Teraz ten tu wystający bierzecie do góry. Teraz to składacie na pół. Tą część na pół. I tą na pół. I tak oto wam. Cześć, subskrybujcie kanał.